O, co to takiego?
Piciu.
To nie jest wódka?
Nie, to jest wódka z herbatą.
A, okej, to wszystko zmienia. <laughs> Wódka z herbatą. Herbata z prądem tak zwana. Mordekaiser 3! Jazda! Nami, Mordekaiser. Czyli w chuj stakująca się Syndra i Nami z Morello i Blue Buffem. Zajebiście carry z tyłu.
Do you ever look at someone and wonder what is going on inside their head?
Teraz naszą największą słabością jest brak silnego frontu i musimy to jak najszybciej zmienić, nie? No i brak Briar, nie? Bo chcemy mieć 7 przedwiecznych, by przyzywać wielooką bestię. Helikopter, helikopter! Witajcie panowie. Nienawidzę tej kompozycji, muszę się przyznać, naprawdę nie znoszę jej. Granie early game, żeby rolować, później w lejcie szukać tej Briar, no to jest trudne. Ale poznałem kilka sztuczek i wierzę w myśl zasady, że if you can't beat them, join them. A ostatnio był naprawdę wysyp tych przedwiecznych, więc no wypadałoby poznać wroga, nie? Także potestowałem i poczułem tę moc. Zobaczycie sami w tym odcinku. Bez zbędnego przedłużania zapraszam do oglądania.
Hello.
Gówno nie działa. Wszystko działa oprócz YouTube'a. Jak ja słuchać muzyczki?
Nie wiem. I co, no kurde, mega mocny start w Eldrichty. Szkiełko szóste jest chyba dobre do Mordekaisera, nie? U, Estierowa item w ogóle. A nie, dobra. <laughs> Do Mordy nie bardzo. Ale Briar, Nasus. Już bardziej. No dobra. Mamy mocnego carry, ale chcielibyśmy, by nam coś też dawał, nie? Więc nawet już Neeko będzie lepsza. Tym Shojinem, albo jakaś Katarina, Akali. O, a Bard będzie zajebisty w ogóle. Zamiast Soraki.
Uuu. Obrońca. To jakbyśmy wzięli jeszcze jednego maga? Kurde, ale wpadają jednostki, ja pierdzielę. I kto to będzie? O. No tak. Kurde, co robić? Tyle możliwości. Postawię po prostu na zmiennokształtnych. Już pieprzyć te itemy. Też. Dobra. Liczę na early Briar. Dlatego daję itemki Shyvanie. Wow, ale co to za Ryze w ogóle wykokszony? No gościu ma farta. Dobra, i jak teraz się nie trafi emblemat, to postaramy się raczej zagrać rerolla trochę. Reroll Eldritch. To jest zawsze taki drugi plan. Wow, to by było dobre pod reroll. Weźmy placebo.
Skąd ten stres? Wyluzuj.
O, co to takiego?
Piciu.
To nie jest wódka?
Nie, to jest wódka z herbatą.
A, okej, to wszystko zmienia. <laughs> Wódka z herbatą. Herbata z prądem tak zwana. Wow.
Nowa koszuleczka.
Wow. No niezła. Kurde, dylematy, ale dobra, nie potrzebujemy obrońcy, więc zróbmy coś takiego. Jak chcemy coś dorzucić, jakiegoś fajnego obrońcę, teraz to się po prostu tą Shyvanę wyrzuci i temek przerzuci na Nilach.
Wszystko na jedną kartę.
I potrzebujemy szybkiej Syndry. A masz. Chcemy już jak najszybciej winstreakować.
Jeszcze przed karuzelą spoko przegrać.
Możemy?
No, my, tak. <laughs> My wszyscy. Pasek. Pasek lub różdżkę bym chciał. Bierę różdżkę. Zajebiście. No dobra. Czas przeskautować w końcu. Tutaj widzę przedwieczni ze zmiennokształtnymi. Kurde, to jest problem. To jest gościu bardzo mocny. Tutaj widzę też podkrada mordę. Tutaj nie, tutaj też spoko, jeśli chodzi o kontestowanie. Tutaj jakieś bastiony z wodnikami, portale bastiony. Dobra, czyli nie mamy za dużo konkurencji.
Powodzenia!
O, dziękuję. O, mamy Syndrę, zajebiście. Czyli możemy dać jej itemki. I jeszcze Aszka za kogo? To jest zmiennokształtny, to też jest zmiennokształtny. No to jednego możemy się pozbyć. Dobra, i mamy naprawdę zajebiście silną kompozycję aktualnie. Aż tak się ustawimy, nie? Dobra. Jest git. Pięciu przedwiecznych z Shyvaną 2. Jakiegoś obrońca będziemy chcieli szukać. Raczej to nie będzie Blitzcrank lub zmiennokształtnego. Karma. O Jezu, gramy na pierwszego.
Nikt nie ucieknie przed moim łukiem.
U kurde, Shyvana 3 zaraz?
Wszystko zgodnie z planem.
Wow. Zróbmy tak. Dużo lepiej. Teraz tylko Briar dzieli nas od zwycięstwa.
Idę do sklepu, chcesz coś?
Nie, wszystko mam. Jestem szczęśliwy.
A dobra yerba?
Zajebista. A miała być najgorsza, patrz.
Twerk pomaga.
<laughs> Twerkowanie pomaga w wyrobieniu yerby. No to może być prawda. Kurde, no nie mamy emblematu, nie? Więc przydałoby się porolować pod tą Syndrę trochę jeszcze. Ło, ile hajsu. O, kolejna Syndra, fajnie. Dobra, nikt nie idzie pod Syndrę, więc teoretycznie powinniśmy łatwo rolować.
Różdżka plus łezka, no. Nie wiem, czy to jest dobre, ale wydaje się spoko. A zróbmy tak. Nie mówcie, a przegrywamy, bo to jest Gwen 2. Powiem wam, nie idą te rolki. Teraz pytanie, dobra, przeskotuję lobby i zobaczę, ile osób pod to jeszcze idzie. To nam się mega przyda. Bierzemy.
A to telefon ile.
No pewnie.
Dobra, idę. Chcesz zupkę chińską, to co wtedy ci kupiłam, tą taką za 2 złote w takim pudełeczku?
Jaką?
Za 2 czy 3 pudełeczku.
O, no dobra.
Wtedy dałam ci azjatycką, kubeczek azjatycki. Coś takiego.
No pewnie.
To ci wezmę, to idę.
O, Morgana, Smolder. Mamy pa!
A kluczem.
Mamy Smoldera. Kurde, może by pójść pod niego?
Idź pod Lucka.
<laughs> Idź pod ludzka.
Ty nie idziesz ze mną, ty Lucjan, zostań.
Dobra, no dylemat jest teraz ogromny. Nie, nie mamy itemów, nie? On potrzebuje AD itemy. Bez sensu. Luciana tutaj wciskać. Smoldera, co ja gadam. O, tutaj może. No, nic nie będzie wtedy korzystał.
Zapomniałam śmieci.
Spoko. No, czy my pokonamy tego Nunera? To jest pytanie. O kurde.
Teraz idę.
Dobra, mamy to. Dobra, leć, leć.
Zostań koło.
Roll down, roll down życia. Dobra, tego. Dobra. No jeszcze Syndra jedna. Kurde, roll down. Nie ma. Fuck, jeszcze Aszkę sprzedałem zamiast Eliski, ale Lipton. No tą rundę możemy przegrać, niestety. Chociaż jesteśmy silni. No to co, no. Dwie Aszki off przez mój debilizm rolujący. Do tego trzy Nilach i jedna Syndra. No i dwóch tych, mordę, kurde, zajebiście wyszło, bo będziemy mieli cały team ozłocony. Więc nasz przedwieczny będzie w chuj potężny. Nie wiem, czy wiecie, ale przedwieczni dostają bonusy za każdą gwiazdkę przedwiecznego. Rośnie ten nasz gigant. Dobra, czego szukamy? Paska, pancerza, peleryny.
Różdżki. Weźmy pasek na legendzie. Najwięcej hajsu. I chcemy mieć już itemek dla naszego Mordekaisera. Uff, dobra, jest dobrze. Ewentualnie Morello, ale to bardziej... Mamy to! Jest Syndra. Let's go! Teraz pytanie, czy Morello jest dobre dla Syndry? No właśnie nie bardzo. Ale to już nie jest nasz problem. Zróbmy tak. Uuu, ale płaczę. Muszę jej opowiedzieć, jak przyjdzie mojej narzeczonej, że kot cierpi. Dobra, scouting mały. Dobra, jesteśmy, myślę, że zajebiście ustawieni. Moglibyśmy bardziej tego Mordekaisera wrzucić tutaj za Liskę, żeby Kench był bezpieczniejszy. Ale jest dobrze. Budzik. Dawaj, Syndra, ładuj w nich. Stakuj się. Szczerze mówiąc, chciałbym Guinsoo, nie? Bo jak to się stakuje, to wraz z czasem, tak? Nie, co 5 sekund, dobra, to Guinsoo nic nie da. Nieważne. Nie wierzę, że my to przegraliśmy. Ja pierdzielę. No to teraz tak, no... Mordekaisera i tak ozłocimy na siódmym, nie? Pytanie, czy... No w sumie Ashek nam też sporo brakuje jednak, bo nie mamy żadnej ustawionej na polu. Eliski też na pewno, nie? Więc raczej wbijemy teraz level. No, bo jesteśmy za daleko do ozłocenia.
Niko wróciła w skórze Niko.
Oj, nie zdążyłem. No więc to jest to, że pierwsza taktyka chodzi o to, żeby ozłocić jak najwięcej jednostek, jakie mamy. I właśnie to będę się starał dalej kupować te jednostki, jak tylko są w sklepie, ale druga sprawa to to, że jak już czujemy, że to nam się nie uda albo nie opłaca, no to staramy się wbić ten level 8, a najlepiej 9 i trafić Briary. I właśnie to będzie ten moment chyba teraz tutaj, no bo teraz po potworach wbijamy level 8. No powiem wam, tak nie powinna wyglądać gra przedwiecznymi. Powinniśmy winstreakować dużo dłużej. To na pewno. I powinniśmy mieć jakiś lepszy emblemat pod to. Albo tutaj z kolejki duo, to była moja taka nadzieja, że wypadnie Briar albo Xerath. To byśmy byli dużo stabilniejsi wtedy. No ale nic. Może taka właśnie gra będzie lepsza jeszcze do pokazania. O, jeden Mordekaiser off. Teraz mam dylemat. Albo rolować po niego, albo wbić level i rolować po niego. Zobaczmy, ile wtedy nam golda. To? Kurde, 8 golda stracić trochę słabo.
Niko wróciła w skórze Niko.
No to tak zróbmy w sumie. Wtedy nie wbijamy levela i weźmy po prostu golema, który nam wykieruje gierkę, mam nadzieję. Coś takiego zrobimy. O, dobra. Roll down. O, jest morda.
Mordekaiser 3! Jazda! Dobra. Kurde. Nie mamy nic dobrego dla Mordekaisera właśnie, zauważyłem. Możemy z tego Morello zrobić. Damy je Nami, a tutaj Guinsoo. Czyli w chuj stakująca się Syndra i Nami z Morello i Blue Buffem. Zajebiści carry z tyłu. Teraz naszą największą słabością jest brak silnego frontu i musimy to jak najszybciej zmienić, nie? No i brak Briar, nie? Bo chcemy mieć 7 przedwiecznych, by przyzywać wielooką bestię. Dobra. Tu Nilach off. Kurde, ale silne rzeczy się nam trafiają. No weźmy to. To każde 10 sekund, no właśnie. No mamy niby tego tanka. Czy ja wolę mieć Morello na mordę? Nie, on właśnie nie korzysta tak aż z tego. Róbmy tak. Na razie. Takiego. Tutaj Morello. No i jest dobrze. No niby nie mamy jakiegoś zajebistego frontu, ale front jest dość dobry. Jezu, jak ja liczę, że... Nie, no w sumie na kółku jak będzie Briar, to jej nie zdobędziemy, bo teraz mistrykujemy. Więc liczę, że jak bijemy ten ósmy po kółku, albo nawet teraz, zobaczymy. No to mam nadzieję jednak, że kurde wpadnie ta Briar na 1%, na 3% wtedy już. Ale bym się ucieszył wtedy. Dobra, 32 golda, nie? Coś zostanie nam 33. Więc na rolkę będzie za mało, a żeby coś dorzucić silnego? Inkantatora ewentualnie. Lub wojownika jakiegoś. Nie, nie, nie. Nie, to nie opłaca nam się teraz wbijać, bo nie ulepszymy aż tak naszego boardu. Zróbmy tak nawet, wiesz? Mam nadzieję, że Nilach nie zostanie zbombiona tutaj. Uła, ale ma itemy, nie? To jest OP itemek do Kog'Mawa. Zixik z Guinsoo to nie wiem, czy to będzie aż takie mocne, ale... O! A, kurde. Syndra pada. Widzicie to? Co ja? O! Ale zabili Ziggsa w międzyczasie. Dobra, Syndra nie żyje. Ajajaj. To jest to. Potęga randomowości w tego typu grach jest przepotężna. No to bolało, bo teraz jest etap 5-4 i każdy się trzyma. Dobra, chcemy coś na tanka. No, to będzie w ostateczności. O, wow. Dobra, no, chociaż to, chociaż tyle. Jezu, ja tak kątem oka zobaczyłem, że na legendzie jest Sterak i od razu w głowie miałem, że to jest Briar. Nie zauważyłem, że to <laughs> legenda tu jest, ale dobrze, to nie była Briar. Okej, no to co? To Power Spike nam da największy Nilach 3. Level 8, no to tam Ahri mogę wstawić, bo to jest... Przekuwacz i usuwacz? Nie bardzo. Dobra, bijemy 8 i chcemy coś silniejszego. Nie, Inkantator da nam więcej, bo to jest nasz carry w sumie, nie? Dobra. Czy my chcemy roll down? Tak, chociaż po czwórki.
I Nilah. Dobra, mamy Karmę 2. Kolejna super jednostka, która fajnie korzysta z Morello i Blue Buffa. Pytanie, kto lepiej? Mi się wydaje, że nami lepiej mimo wszystko. Dawajcie. O nie. O, może? Nami Smurf? Nami Smurf! Jazda! Kurde, no. Dwie Nilah off. Nie opłaca nam się, nie? W ogóle teraz rolować, bo jedyne co może wbić to Kencha. No i to Nilah, nie? Ale to jak będzie jedna Nilah off, to wtedy może. Dobra, ten łuk tutaj damy. Albo tutaj, o. Tak, ustawienie jest dobre, bo tutaj bijemy. Dobrze. I jest winek. Powiem wam, ta Niko mi tutaj nie pasuje, bo nie gramy Cassiopeii. A ona by nam dawała Inkantatora i Wiedźmę, a tak to Niko nam daje tylko tych zmiennokształtnych, także ja ją też bym tu wymienił. Szukamy po prostu chyba teraz samych arkanów. Chronomistrz już nie jest na tyle dobry, ale jak się trafi jakiś tam dobry Zilean, wtedy można by go dorzucić do jak to się nazywa? Do Morgany. O, no, wtedy będą i Wiedźmy, Chronomistrzowie, no wszystko, wszystko. Wow, ile hajsu. Dobra, teraz no, level 9 go nie wbijamy za szybko. Kurde, no. Jest teraz oszczędzać, bo no, nie stać nas na to za bardzo. Żeby wbić. Nie no, musimy zrolować chyba tego Kencha, czy nie? Wow, ten jest mocny też gościu. Emilio 2. Zróbmy tak. Na Kencha jakiś tanka albo coś na nami. To weźmy może Patyka, o. Mamy to, mamy to? Kurde, jeszcze ta Kalista żyje cały czas. Dobra. Mamy to. Gościu odpada. Nam brakuje 12 golda, żeby bić 9. Zabitego przez twoją drużynę. To jest taka inwestycja w przyszłość trochę, bo dostajemy składnik. Składnik nam się przyda do łuku. Weźmy to. I no staramy się przetrwać tą walkę jakoś. Jak gramy na tego gościa ciężkiego. Zróbmy tak i może ją wycofamy jeszcze tak.
Czas pędzi jak strzała, a mój wujek pędzi bimber.
Tak, zróbmy. Hebeki.
Dobra, i teraz po tej walce, no niestety przegrana. Mam nadzieję, że no nie no, 23 życia raczej nie stracimy, nie? Jeszcze się przestawił, no nie. To już totalnie możemy w chuj dużo stracić życia, ale ej, dobrze idzie. O! Ja pierdzielę, my to mogliśmy wygrać nawet. Dobra. Let's go. To teraz tak. Teraz level 9 i szukamy. Szukamy, szukamy, szukamy. Ty wypad, ty wypad. Wielacz nie. O, mogłem jednak. Cholera. Kęcz, dobra. Kurde, no to mi nic nie daje. No nie gadaj. Nie pierdziel, stary. Uff, no nie ma 7 przedwiecznych. Gramy na tego najsilniejszego w lobby. Przynajmniej najcięższy dla nas do pokonania, więc ciężko, ciężko, żebyśmy to wygrali. Jeszcze spójrzcie, gdzie jest Nilach. <laughs> Wskoczyła se. Samobójczą misję wykonać. Dobra, no nie wiem. O! O! Ja pierdzielę, dobra, ja tu narzekałem <laughs> na mój team. What the fuck? Co tu się stało? Czemu ja to wygrywam 5 przedwiecznymi? Dobra, chcemy ten itemek i tą jednostkę na piątce, a jak nie, no to coś innego sobie wyczarujemy. O ty śmieciu mały, nie? O, ej, to też jest, to jest jeszcze lepsze. Jazda! Dobra, teraz błagam, błagam, dajcie mi Briar. Dajcie mi Briar i będę dobrym człowiekiem. Dobra, tego nie chcemy na pewno. Roll down. Wiedźma, który luba nietoperzy chroniący. Kurde, weźmy na razie. Kukły, dobra, nie będą. O, dobra, super. Cholera, jasno, nie? Dobra, zostawmy na razie tak. Bo jak ściągnę, <laughs> to mogę przypadkiem coś odjebać. Dobra, mamy kolejnego arkanę. Do wstawienia w razie czego. Kurde, nie przestawiłem się. Nie przestawiłem się znowu na tego typa. I nie użyłem tego, ja pierdzielę. Tak bardzo mi zależy na Briarze. Odwalam, ale dobra, grałem na cienia. Teraz się ustawiamy. Teraz robimy wszystko to, co powinniśmy robić. Jezu, ten na jednym HP przeszedł? Co za typ? Nieważne, nieważne, gramy dalej. Nie, tego nie chcemy, bo to już jest...
Nawet w najdrobniejszych chwilach.
Yeah! Mamy to! Ty wypad. To jest inkantator, kurde. Wyjebam go. Damy tak, karmić, damy tak. I przestawimy jednostki, nie? Dobra, udało się przestawić, mam nadzieję, że to nie był błąd. Kurde, nie dałem tego. Dobra, ja na razie dam tak. Ja chciałbym, żeby ten Xerath, żeby chociaż zerkował.
Dawaj, dawaj. Dobra. <laughs> Mamy to. Co jeszcze możemy sprzedać? Nie wiem, zastanawiam się, no bo... Czy więcej nam daje... What the fuck? Czy więcej nam daje Xerath? Dobra, ustawienie. W końcu możemy o to zadbać na tym etapie rozgrywki. Ach. Dobra, tak, tak. Jakoś tak, nie? I coś takiego. Dobra. Na misję Draszka. No dobra. No. Zastanawiam się, bo mamy 7 przedwiecznych. No i mamy Kencha i Xeratha, to jest chyba mocniejsze. Jak jakimś cudem dostaniemy <laughs> 70 golda, to się wstawi ją. Dobra, no nie, nie, nie ma opcji, więc robimy tak, robimy tak, robimy tak, dobra, to jest spoko i rolujemy. Po Briarę. Wow, ej, ale close, no dobra, trudno. Teraz tak. Dobra. Zróbmy tak. Raz może. O, zajebiście. I poproszę może jeszcze taki itemek szybko. Masz tu, Briar. Dobra, mamy to. No dobra, no lepiej się nie dało, tylko się źle ustawiłem znowu, bo tutaj masz opcję albo się ustawiasz, albo jednak dbasz o te itemy i inne takie. O, ej, my to wygrywamy? Ugramy to? Dawaj, Syndra, Syndra. Jeszcze jedna erka. Mamy to, dobrze. Ale jadka. Wygraliśmy. Świetna kompozycja. Grałem nią, przyznam się teraz, bez bicia. Pierwszy raz tak na poważnie. Grałem nią jeszcze raz, tam kilka tygodni temu, ale wtedy nie była zbyt dobra. O kurde, mam nadzieję, że przez całą grę nie było czarnego ekranu z tym, to bo wtedy lipa. Uff, jest, awansik.